W latach 1940-43 wojska aliantów toczyły walki z siłami osi w Afryce Północnej. Niemieckie lotnictwo bombardowało pozycje sprzymierzonych. Artyleria przeciwlotnicza odgrywała doniosłą rolę w tych zmaganiach. Skuteczne kierowanie ogniem przeciwlotniczym to jeden z wielkich problemów technicznych II wojny światowej. Samoloty nadlatywały wyżej i szybciej niż dawniej.
Why was this so hard? Because the aircraft were coming in faster than ever before and higher than ever before.
Odmierzając poprawkę na pułap i wyprzedzenie, artylerzyści korzystali z tablic strzelań. Odpowiednie wartości należało jednak zawczasu wyliczyć. Uwzględniano drogę przebytą przez cel i przez pocisk, aby nastawić zwłokę zapalnika. Do sporządzenia tablic posłużył pierwszy komputer programowany. Komputer zbudowany w 1943 roku ważył 30 ton. Był 10 razy szybszy niż wcześniejsze maszyny liczące. Używano go m.in. w pracach nad bombą atomową. Początki komputerów wiążą się z artylerią przeciwlotniczą. Departament Obrony dużo zainwestował w komputery. Położono wówczas podwaliny pod rozwój tych urządzeń.
As they were very much the foundation of development of technology.
Maszyna prowadziła obliczenia z dala od afrykańskich frontów na Uniwersytecie Pensylwanii. Elektroniczny cyfrowy integrator i komputer, w skrócie ENIAC. ENIAC był pierwszą maszyną, którą można było zaprogramować do wykonania określonych operacji. Przełom polegał także na tym, że zespoły mechaniczne w maszynie liczącej zastąpiono elektronicznymi diodami. ENIAC zajmował powierzchnię 170 m2 i ważył 30 ton. Składał się z 18 tysięcy diod. Miał 70 tysięcy oporników, 10 tysięcy kondensatorów, 1,5 tysiąca przekaźników i 6 tysięcy ręcznych przełączników. Konfigurowanie maszyny do wykonania nowego programu zajmowało kilka dni.
Programowanie nastręczało trudności. Trzeba było ustawić mnóstwo przełączników. Kłopotliwe jak na dzisiejsze standardy, a jednak był programowalny. Po zaprogramowaniu ENIAC liczył tysiąckrotnie szybciej niż starsze maszyny. W ciągu sekundy mógł wykonać 5000 dodawań, 350 mnożeń lub 38 operacji dzielenia. Fascynująca nowinka. Zaczęły się dyskusje o mechanicznych mózgach. To był ważny etap w rozwoju komputerów.
And that was a huge step in the history of computing.
ENIAC odegrał ważną rolę w pracach nad bombą atomową. Wątpliwe, czy bomba atomowa zostałaby zbudowana tak szybko w innym kontekście historycznym.
Outside of the context of the Second World War. It's a remarkable example of scientists
Owocem współpracy naukowców różnych specjalności z wojskowymi była przełomowa technologia o wielkim znaczeniu strategicznym.
An incredibly powerful strategic technology.
Historia bomby atomowej to najlepszy przykład postępu nauki zaprzęgniętej w rydwan wysiłku wojennego.
Pushing forward warfare.
Pierwszy komputer o rozmiarach domku jednorodzinnego zapoczątkował erę cyfrową. W latach 50. tempo obliczeń znacznie wzrosło, ale prawdziwy przełom dokonał się, kiedy diody ustąpiły miejsca tranzystorom. W latach 80. komputery zagościły na stałe w biurach. Pojawiły się także urządzenia przenośne. Dziś trudno już sobie wyobrazić świat bez komputerów.
I think this link between
Wydaje się, że pionierzy z lat 40. nie przewidzieli tak ścisłej więzi między człowiekiem a maszyną. Maszyna stworzona do obliczeń balistycznych dała początek współczesnym komputerom.